A teraz właśnie dla lwów na wrzesień, październik, czyli tutaj jedna karta właśnie będzie na zdrowie. Kartą jest mak. No oraz tutaj właśnie na wrzesień, październik po trzy karty i podsumowanie dwie. Tak. Wrzesień. Nie chcą współpracować. Ok, wrzesień, październik dla lwów. Lwów, do lwa. No i podsumowanie teraz właśnie września i października. Dobrze. Ok. <clears throat> Więc tak, jeżeli chodzi o wrzesień dla lwa, tutaj mamy, hmm, tu jest jakiś brak bezpieczeństwa ze, ze strony albo w ogóle w otoczeniu lwa. Tutaj może być hmm, jakaś tęsknota, jakaś tęsknota za czymś, za kimś. Hmm, hmm, długa jakaś podróż. Tutaj lwy myśl, myślą, lwy myślą o stabilizacji, czyli o jakiejś pracy. Ta praca może być właśnie związana z wyjazdem, ale tutaj też jest stabilizacja i to nie zadzieje się właśnie we wrześniu, to jest jak gdyby zaczątek, początek czegoś, co będzie miało długoterminowe jakieś podłoże, podwaliny, czyli cele <clears throat> dla lwa są tutaj, no gdzieś we wrześniu może się to coś zacząć, natomiast to będzie z perspektywą, czyli coś we wrześniu się zacznie, natomiast perspektywa będzie no, na dłużej, na, na, już na, na późniejsze, na późniejsze etapy, późniejsze miesiące. Tym bardziej, że tutaj to jest też właśnie jakiś wyjazd, ale też są jakieś sprawy związane z, tu jest dużo siły, tutaj są właśnie finanse, ale być może to jest z jakimś członkiem rodziny, bo tutaj karta mówi, że jest tutaj może jakaś pomoc, pomoc osoby na przykład starszej, czy osoby, no jakiejś kobiety, no zazwyczaj to jest właśnie matka, nie wiem, babka, osoba, nawet może być właśnie urzędnik, Jeżeli byśmy tutaj w tym kontekście brali, czyli jakaś, jaka, jakaś podróż, jak, jakiś wyjazd czeka, czyli są sprawy związane właśnie z osobą, czy za sprawą tej osoby tutaj ta podróż się odbędzie, czy właśnie no, ktoś tutaj pomoże, pomoże lwu, tym bardziej, że jest ma-, matka jak gdyby i ojciec, czyli jest jak gdyby para, czyli no, tu jest równowaga ojciec, czyli jak, jakieś wsparcie osoby starszej, osoby z rodu, bądź osoby, która no, jest gdzieś na czele, czyli jakiś autorytet, natomiast no, tutaj też jest właśnie jakaś harmonia, czyli we wrześniu lwy czeka wyjazd, jakaś podróż, jakaś stabilizacja albo planowanie i albo to jest lew, czyli będzie tutaj jako głowa rodziny i, i wspólnie z małżonkiem, z, małżonk-, z małżonką, z kimś próbował wspólnie gdzieś wyjechać, coś zrobić, założyć i jakieś długoterminowe plany snuć, albo po prostu tutaj jest, że no jeżeli lwy są młode, no to wspólnie z rodzicami jakieś podróże, wyjazdy, bądź no gdzieś jakaś podwalina, jeżeli chodzi o pracę i, i wyjazd, być może za granicę. Natomiast no, gdzieś tutaj będzie wsparcie ze strony ludzi z najbliższego otoczenia, czyli ojciec, matka, <clears throat> no, ktoś, ktoś najbliższy. Natomiast tak, w październiku są jakieś właśnie nowe sytuacje, czyli to już jak gdyby ten początek został zasiany, natomiast październik to są jakieś wiadomości, nowe sytuacje, jakieś nowiny, coś, co początek czegoś, co na pewno będzie miało jakieś dalsze, dalsze, no w dalszym, w dalszym ciągu, w dalszym planie, jaką, jakąś realizację, coś zostało zapoczątkowane i <clears throat> to gdzieś będzie rozwijane. Też tutaj są właśnie coś nowego, ale też za sprawą tutaj są sprawy urzędowe, czyli mm, sprawy prawne, albo to będzie założenie jakiegoś własnego interesu, biznesu, albo to jest właśnie nowa praca, nowy kontrakt, być może zagraniczny, ale te sprawy właśnie tutaj łączą się z, mm, z biurem, z władzą, czyli jakieś może, nie wiem, sprawy, czy, czy Nie wiem, wiza, paszporty, różnego rodzaju właśnie związane kontrakty, jakieś podpisywanie jakichś dokumentów, spraw prawnych, które na pewno będą dla lwa czymś nowym, czymś być może bardzo inspirującym, coś, co na pewno da nowe możliwości, nowe perspektywy i to będzie jakaś dla niego nowa, nowa droga. <clears throat> Tym bardziej, że właśnie tutaj październik kończy się właśnie jakimiś decyzjami, czyli zamknięciem jakiegoś etapu, ponieważ tutaj są wybory i decyzje. To jest nowa droga, czyli tutaj jak gdyby początek już się gdzieś tam we wrześniu zacznie, natomiast jak gdyby ta stabilizacja, gdzieś jakiś nowy etap będzie z początkiem października. No i tutaj, jeżeli lwy może nie do końca wiedziały albo miały mm, jakąś taką jasną, czystą perspektywę, może się zastanawiały, to na pewno w październiku będą musiały podjąć jakieś właśnie decyzje. <clears throat> No ale to na pewno będą jakieś, no na pewno dla nich będą korzystne, ponieważ jakieś alternatywy tutaj będą z tym związane, że no na pewno coś, coś, coś nowego, coś takiego szczególnego, co da w zasadzie lwom nowy start, <clears throat> nowy początek. Podsumowanie. Muszą na pewno pozbyć się hmm, wszystkiego, co było trudne. Coś, co było jakieś takie nieprawdziwe, fałszywe, co wprowadzało je w zły, w zły nastrój, co odbierało im siłę. To wszystko tutaj być może stało się odgórnie po coś, z tego względu, że <clears throat> żeby poznały siebie, żeby poznały swoje, swoją wartość, swoje możliwości, żeby pozbyły się wszelkiego, wszelkiego, co złe ze swojego otoczenia, czyli na przykład zazdrości, żeby pozbyły się jakichś właśnie trudów, które gdzieś z otoczenia nie służyły, jakieś zdrady, no złe jakieś tutaj ym, zdarzenia, które miały miejsce. No i na pewno to jest właśnie zapowiedź, że to wszystko idzie w dobrym kierunku i no muszą się z tym po prostu oswoić, zmierzyć, ponieważ no ten los na pewno będzie dla nich łaskawszy niż, niż do tej pory. I <clears throat> tak jak mówiłam, tutaj jest, tutaj była osoba, czyli jak gdyby ojciec, matka, Ale tutaj też ważną osobą będzie grała kobieta, czyli mm, za sprawą kobiety, czy w otoczeniu kobiety mają szansę. Ktoś im tutaj da szansę, jeżeli chodzi o czy sprawy, czy to będzie, jeżeli chodzi o zatrudnienie, jakieś właśnie umowy, kontrakty, czy to będzie związane właśnie <clears throat> z przeprowadzką, może jakieś zmiany na bazie właśnie firma, jakaś, jakaś nowa posada, bądź jakaś osoba tutaj może, nie wiem, jeżeli chodzi o zmiany miejsca zamieszkania, no tutaj będą jakieś na pewno roszady u lwów i to będą no coś, coś nowego, nowa droga, nowe możliwości, nowe sytuacje, które na pewno y, dadzą duże, duże pole do popisu i no, na pewno zmienią życie lwów. <clears throat> To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o y, karty Lenormand. I teraz tak, jeżeli chodzi o zdrowie, tutaj lwy mają maga, ale do tego zaraz właśnie nadmienię. Natomiast patrząc z takiego właśnie astrologicznego punktu, lwy, słabym punktem w ogóle u lwów bywa właśnie cały kręgosłup, czyli od szyi po kość ogonową. Ze względu właśnie, że mogą im dokuczać właśnie różnego rodzaju bóle, dolegliwości, kruchość, zwłaszcza właśnie przy podno- podnoszeniu cięższych rzeczy lub na przykład w ogóle podczas jakiegokolwiek wysiłku fizycznego. Lwy, czy młode, średnie, czy nawet te starsze, powinno uważać i nie uprawiać właśnie forsujących, przeciążających sportów, no właśnie mając na uwadze wytrzymałość tego kręgosłupa, czyli nic na siłę, ponieważ coś tam może trachnąć w obwodzie, no i żeby sobie po prostu nie zrobiły mm, krzywdy. No i teraz tak, na pewno muszą na to uważać, ale nie należy też lekceważyć, jeżeli chodzi o bóle pleców, ponieważ podłoże może być zupełnie inne niż właśnie na przykład im się wydaje, że to jest wszystko za sprawą ewentualnie kręgów, kręgosłupa, więc gdyby coś miały jakieś wątpliwości, dobrze byłoby zbadać. Lwy natomiast z natury są właśnie takie siłowe, pełne wigoru, więc powinny też uważać na ryzyko, ponieważ zapominają o tym, na ryzyko wystąpienia nadciśnienia oraz chorób właśnie wieńcowych. Oczywiście no, nie każdy, nie każdy lew będzie cierpiał właśnie, będzie miał nadciśnienie czy choroby serca, ale na pewno powinny zwolnić tempo i zadbać właśnie o dietę. Na pewno porzucić jakieś nałogi, które im no, nie służą, aby utrzymać właśnie to serce i witalność do później starości. Natomiast no, wiadomo, że lwy, tak jak już tu powiedziałam, że no, jeżeli nawet lubią ruch i sport, no, nie szkodzi, to nie, to tutaj to nie będzie miało większego znaczenia, tylko muszą też uważać, żeby pewnych granic nie, nie przekraczać. Natomiast właśnie, to jest tak, dla takich bardzo ruchowych lwów, ale te lwy, no, które mają taką bardziej stabilną sytuację, czyli pracują gdzieś w trybie siedzącym, muszą uważać, bo właśnie z wiekiem tych kilogramów będzie <clears throat> przybywało. I teraz tak, jeżeli chodzi o profilaktykę, tutaj można korzystać na przykład z badań, z programu przewlekłych chorób kręgosłupa. To jest jedno, to jest wszystko na fundusz, oraz zdrowy kręgosłup. No to już powiedziałam, no nie każdy lew będzie miał chory czy zepsuty kręgosłup, czy będzie go coś tam bolało, szczykało i tak dalej. Natomiast słabym organem, tak jak właśnie wspomniałam, właśnie jest u lwa <clears throat> ten, ten kręgosłup. No i przede wszystkim też muszą właśnie uważać na te choroby cywilizacyjne, czyli badać ciśnienie, cukier, no ogólnie hormon właśnie tarczycy, no bo to jak to jest taki cichy zabójca właśnie tarczyca u każdego znaku może występować. No i wszelkie takie właśnie zmiany hormonalne, no na pewno wygląda, odbijają się nie tylko na wyglądzie, ale również na samopoczuciu. No i co jeszcze? Jest ta właśnie program profilaktyki chorób y, układu krążenia, tak jak już powiedziałam, to jest od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu pięciu, też na, na fundusz, natomiast no niestety te badania są robione y, i dostępne co pięć lat, no ale no nikt nie będzie czekał pięć lat, jeżeli coś się dzieje, wiadomo, że się idzie do lekarza. No i co jeszcze? I robić sobie po prostu te podstawowe badania, czyli morfologia, wszystko to, co jest ogólnie dostępne. I tak jak powiedziałam, tutaj jest piątka mag. Boże, co ja mówię, piątka mag? Jest mag, czyli <laughs> karta tarotowa. Jeżeli chodzi właśnie o tą kartę, więc tutaj, jeżeli chodzi o lwy, powinni zwrócić uwagę Na cały właśnie aparat oddechowy, czyli no, też może, mogą tutaj wystąpić sprawy związane z gardłem, jakieś zapalenia, polipy wszelkiego rodzaju, wszelkiego rodzaju. Coś tutaj właśnie szyja, czyli w zasadzie cała głowa, bo mogą być jakieś właśnie zawroty głowy, mogą być różnego rodzaju stany zapalne, zatoki, więc na to też powinny zwracać, zwracać uwagę. To byłoby na tyle, natomiast teraz w tym bonusie to jest takie coś, czyli to coś kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, ponieważ zbliża się okres jesienny, to jest taki właściwie brelok, taka <clears throat> przywieszka do wszystkiego, to jest w różnych kolorach, ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ to doskonale na przykład dopasuje się do każdej torebki w tym czasie jesiennym, do butów, do kurtek. I to można komponować właśnie z koralikami, z różnego rodzaju koronkami i fajnie to wygląda, jest niedrogie, można robić na różnych długościach parę sztuk. No i kolorystycznie też dopasować, niekoniecznie trzeba samemu, a można w ten sposób właśnie ozdobić jakieś właśnie rzeczy. Dziękuję.